Trądzik. Nasz temat na dzisiaj. Temat trudny, temat bolesny, czy dla młodych ludzi, czy kiedy pojawia się w wieku dojrzałym, zaburza nam nie tylko poczucie własnej atrakcyjności, ale wręcz często nasze życie społeczne, nasze dobre samopoczucie nawet w pracy. Więc co możemy zrobić? Obiecuję Wam, że pod koniec tego wideoblogu będziecie naprawdę miały narzędzia, i które zadziałają i które właściwie w gwarantowany sposób poprawią znacznie sytuację. Pierwszej rady nie będziecie za bardzo lubić, bo trzeba wiedzieć, że działania zewnętrzne, czyli jakieś lotiony, jakieś środki kosmetyczne, są wyłącznie zaleczeniem problemu, są zewnętrzne, nie docierają do sedna sprawy, w związku z tym są właśnie tym zaleczaniem, jakby bardziej pomocniczym, ale nie kluczowym. I niestety z reguły kwestia jest żywieniowa i to prawie zawsze. Nawet jeśli mówimy o trądziku hormonalnym, to nierównowaga w hormonach napędza nasze łaknienie na co? Przede wszystkim na cukier. Cukier jest składnikiem, surowcem trądzikotwórczym numer 1. A jeszcze w dodatku znajduje się w tych produktach, może skądinąd smacznych, ale często przemysłowych, zawierających i złe tłuszcze, i cały tak naprawdę niesympatyczny mocno pakiet z glutenem włącznie. Także tutaj ograniczenie cukru to jest numer 1. Drugim składnikiem naszego żywienia jest kazeina mleczna, czyli białko mleczne, co oznacza, że nie da się go wyeliminować. Można laktozę, czyli cukier mleczny z produktów mlecznych wyeliminować, natomiast nabiał słynie z tego, że zaburza cerę u wielu osób, nie u wszystkich, ale poprzez proces rozszczelniania jelit, drażnienia układu immunologicznego, którym pierwszym takim messengerem jest skóra, powoduje często wypryski. Także z tych dwóch rzeczy musimy zrezygnować bądź bardzo je ograniczyć. No ale teraz mamy dla Was oprócz tych działań, nie zamiast, naprawdę świetne rozwiązanie i jest nim eliksir dla pięknej cery. On został opracowany specjalnie dla cer problematycznych. I on poza tym, że skórom zdrowym daje piękne takie wzmocnienie, blask, nawilżenie, w teście uszczypniętego policzka wypadają dużo lepiej w testach klinicznych. Wszystkie skóry po kuracji tym wyglądają lepiej, ale w przypadku trądziku mamy działanie bardzo głębokie, uzdrawiające także układ cały pokarmowy od wewnątrz, a właśnie na skórze bardzo widać zdrowie tego układu. Także macie mnóstwo tutaj bonusów w postaci bardziej nawilżonych śluzówek oczu, czyli błyszczących oczu, lepszych włosów i tak dalej, ale jest to cudowny, cudowny środek na trądzik. Także tutaj zróbcie sobie kurację i zobaczcie, jak dobrze może być. No i trzecia rzecz, to ja bym tutaj bardzo zwróciła uwagę na kosmetykę, która nie powinna być, broń Boże, drażniąca. My często jak wyskakuje coś, to chcemy to zasuszyć, zamęczyć jakby, a to nie o to chodzi. Skóra trądzikowa wymaga bardzo delikatnego traktowania i stąd macie super delikatną, bezdetergentową, ale skuteczną ambrozję do mycia i demakijażu. I tak jak cała nasza gama będzie wspomagała leczenie skóry, to szczególnie kwas hialuronowy będzie działał leczniczo, gojąco i będzie stopniowo pomagał zmiany zlikwidować. Mogę Wam tutaj, tak jak powiedziałam, obiecać, że zobaczycie różnicę. Jestem tego bardzo, bardzo pewna, bo stosuję, stosowałam i stosują tak naprawdę tysiące kobiet. Spróbujcie i zawsze jestem bardzo wdzięczna, jak dacie znać, czy i jakie były efekty.